Szanowni mieszkańcy, minęło 6 lat od naszego pierwszego spotkania, kiedy stanęliśmy przed kamerami TVP, by bronić mieszkańców domków fińskich, tych, które widzicie za mną. Choć 6 lat to nie tak wiele, patrząc na wszystko, co wydarzyło się od tamtego czasu, mam wrażenie, że minęły dekady. Niejednokrotnie zarzucano mi, że w tej sprawie nic się nie zmieniło, że na sprawie domków fińskich zbudowałem kapitał polityczny, wygrałem wybory, a potem zaniechałem ich ratowania. Oczywiście to nieprawda. Zmieniło się bardzo wiele. Warunki ekonomiczne, społeczne, sytuacja geopolityczna na świecie, wszystko to wpłynęło na nasze miasto. Nawet moda, jak widać na nagraniu, trochę się zmieniła. Jak zapewne pamiętacie, naszym głównym priorytetem było zapewnienie bezpieczeństwa i dachu nad głową mieszkańcom domków fińskich. Wszystko to było pokłosiem decyzji poprzedniego zarządu miasta o planach ich szybkiego wyburzenia. Chcieliśmy to zatrzymać wszelkimi możliwymi sposobami i po zwycięstwie wyborczym poszukać finansowania na przywrócenie ich blasku. Pierwszym krokiem była próba wpisania ich na listę zabytków. Niestety w listopadzie 2018 roku, tuż po wygraniu wyborów, otrzymaliśmy decyzję konserwatora zabytków stwierdzającą, że nasze domki fińskie nie są prawdziwymi domkami fińskimi i nie przysługuje im ochrona jako zabytkom. W grudniu tamtego roku zmieniliśmy priorytety. Rozpoczęliśmy proces szukania lokali zastępczych oraz możliwości finansowania remontów. Szacowany koszt w marcu 2019 roku wynosił 300 tysięcy złotych za jeden budynek, czyli 1,5 miliona złotych za całe osiedle. 1,5 miliona, których z powodu fatalnej sytuacji finansowej przejętej po poprzednikach w tamtym okresie miasto nie miało. Rok 2019 był rokiem wyrzeczeń i realizacji planów naprawczych. W 2020 pojawiło się światełko w tunelu, by wyjść na prostą i ustabilizować budżet. Wiele palących kwestii zostało opanowanych. W końcu mieliśmy powody do większego optymizmu i wtedy wybuchła pandemia. Pandemia zmieniła wszystko. Strach, brak procedur, ograniczone inwestycje. Cała uwaga skupiła się na zdrowiu i życiu mieszkańców. Jak się okazuje, nie tylko wpływała na kwestię zdrowia, uruchomiła całą lawinę konsekwencji spowodowanych przez lockdown. Szczególnie dotkliwy dla planów inwestycyjnych samorządowych gwałtowny wzrost cen materiałów i usług budowlanych. Każdy, kto w tamtym czasie remontował swoje mieszkanie lub coś budował, doskonale wie, o czym mówię. To sprawia, że wcześniejsze kosztorysy dotyczące domków fińskich stały się nieaktualne i proces szacowania trzeba było zaczynać od nowa. W 2022 roku wydaje się, że powoli zaczynamy wracać do normalności i wtedy wybuchła wojna w Ukrainie.
Priorytetem stała się pomoc uchodźcom, zapewnienie im schronienia oraz walka z tak ważnymi dla budżetów miast galopującymi kosztami energii. W tym czasie dwukrotnie zgłaszaliśmy projekt Domków Fińskich do programu ochrony zabytków, ale środki zostały przyznane na inne cele. Szukaliśmy wsparcia w instytucjach kulturowo-historycznych, zarówno tych prywatnych, jak i państwowych, niestety bez skutku. Ostatnie mieszkanie zostało opuszczone w kwietniu 2023 roku. Wtedy dopiero w praktyce mogliśmy pomyśleć o przystąpieniu do remontu. Tymczasem koszt z 1,5 miliona złotych za wszystkie domki w 2019 roku wzrósł do 1,5 miliona złotych w 2024, ale za jeden. Musiałem zadać sobie wtedy pytanie, czy miasto stać na remont 15 mieszkań za 7,5 miliona złotych. Odpowiedź jest oczywista. 500 tysięcy złotych za mieszkanie nie ma najmniejszego, nie tylko ekonomicznego uzasadnienia. Drodzy mieszkańcy, niezależnie od tych wszystkich wyzwań osiągnęliśmy najważniejszy cel. Każda rodzina zamieszkująca domki fińskie otrzymała nowe, bezpieczne mieszkania. To jest dla mnie największy sukces. Domki fińskie odegrały ważną rolę w historii naszego miasta, jednak wszystko się zmienia, a pewne rzeczy dobiegają końca, ustępując miejsca nowym rozwiązaniom. Jako prezydent nauczyłem się, że niekiedy trzeba podejmować trudne decyzje i szukać bardziej praktycznych rozwiązań. Gdy na szali stoi rozwój miasta, inwestycje w infrastrukturę, obiekty sportowe, miejsca wypoczynku, nowe mieszkania, zawsze wybiorę rozwój. Aby dotrzymać kroku innym, musimy się zmieniać i dostosowywać do nowych wyzwań. Dlatego teren ten zostanie wystawiony na sprzedaż, a działka zagospodarowana tak, by służyła obecnym i przyszłym mieszkańcom. Moi drodzy, życie pisze własne scenariusze i czasami nie jesteśmy w stanie zrealizować wszystkich założonych sobie celów. Ale mogę Was zapewnić, że moim najważniejszym celem i priorytetem jako prezydenta miasta Świętochłowice jest dbanie o zdrowy i zrównoważony rozwój naszego miasta. Tak, aby przez kolejne lata mogło się rozwijać i służyć nie tylko nam tu i teraz, lecz także przyszłym pokoleniom.